Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Muszę zobaczyć, ile w końcu tego oleju mi nalali przy wymianie. Jak wam mówiłem, było trochę nerwowo. Czyli pojechałem z Orlenem, wróciłem z zalanym Motulem, też Dexos jeden. Dexos jeden, choć tu jest jeszcze nowsza generacja. Tu jest A P I S N plus. Tu jest jeszcze wyżej A P I S P. Czyli olej generalnie zacny. Tylko właśnie ile mi wlano. Ja sobie przygotowałem cztery przecinek cztery, tu miałem ładnie odlane cztery. A potem na szybkiego był kupowany ten Motul w bańce pięciolitrowej. Mówiłem mu, żeby nalał mi cztery cztery. Coś tam zostało na dnie. No ale muszę to sprawdzić, żebym miał spokojną głowę. Mazda stoi jakieś pół godzinki, na pewno już wszystko z-, zleciało w dół. I co mamy? Okej, elegancko. Po górny znak. Wytrę. No to jeszcze raz. Tak. Jest idealnie po górny znak. No to będziemy potem porównywać z Orlenem. Pokazywałem wam, ile wzięła Orlenu po siedmiu i pół tysiącach. No to jak nie zapomnę, jak minie też siedem i pół tysiąca. Z tym, że wtedy w Orlenie być może był jeden milimetr powyżej górnego znaku, teraz jest równiutko. No to będziemy mieć mniej więcej jakieś tam porównanie. Orlenu poszło przez siedem i pół tysiąca jakieś dwa milimetry na, yy, na bagnecie. No ciekawa sprawa, nowe doświadczenie dla mnie, dla Mazdy. Miał być wlany Orlen za stówkę, no i jest wlany Motul za dwie stówki. Będziemy też obserwować spalanie. Jak wiecie, zawsze to przeliczam. No i Mazda zawsze pali te jakieś siedem i pół litra, czasami siedem siedem. Między siedem i pół a siedem siedem cały czas. Zobaczymy. To jest jakiś tam olej eko.
Zobaczymy, czy będzie mniejsze zużycie paliwa. Myślę, że to zauważy. Aż wszedłem jeszcze z ciekawości na stronę Motula, czyli to jest dokładnie ten olej pięć W trzydzieści A P I S P R C I L S A G F sześć A, czyli norma wyższa, tamten był G F pięć. Z tego co pamiętam. No i tu mamy te wszystkie marki, rekomendacje. No i jest napisane jak byk, to jest Dexos jeden generacja trzecia, ale spełnia też kryteria tej wcześniejszej generacji, czyli generacji drugiej. W stu procentach syntetyczny olej silnikowy zmniejszający zużycie paliwa, specjalnie opracowany do najnowszych silników benzynowych, wolnosących lub z turbodoładowaniem, z wtryskiem pośrednim lub bezpośrednim, wymagających stosowania oleju silnikowego o niskim tarciu i niskiej lepko-, lepkości H T H S dwa dziewięć, równe lub mniej, tak? Nadaje się do nowoczesnych silników benzynowych wymagających oleju paliwooszczędnego klasy lepkości A P I S P R C, S P, S N, czyli to, co było w tamtym Orlenie, S N plus, Orlen dokładnie był S N plus, tak? No i właśnie G F sześć A lub G F pięć. Oficjalnie dopuszczony do użycia zgodnie z wymaganiami G M Dexos jeden generacja druga. Tu jest ten Orlen Dex jeden. No i mamy A P I S N plus, A P I S N R C, no i jest właśnie G F pięć. Dzięki, trzymajcie się.